As the mountains melt together with the sunrise, you tell about the town.
Skąd pomysł na babeczki?
Uważamy, że kobiety są piękne, a my chcemy pomóc im to piękno jeszcze bardziej wydobyć. Stąd właśnie postanowiłyśmy zorganizować taką imprezę, na której będą mogły się dowiedzieć, jak się malować, jak czesać, jak dobrać sobie biustonosz, czym my się właśnie zajmujemy.
Świąteczne babeczki.
Co robicie na babeczkach?
Wspólnie jemy babeczki, a my dokładnie dobieramy biustonosze, diagnozujemy właściwy rozmiar, mówimy, jakie modele najbardziej pasują, jak je nosić, kiedy je nosić, po co je nosić i dlaczego je nosić.
Po co je nosić?
<laughs>
Także zapraszamy wszystkie fajne babeczki, bo to dla nich jest ta impreza.
Czy impreza się udała?
Tak, bardzo. Przyszło masę dziewczyn, myślę, że wszystkie były zadowolone. Podobierałyśmy masę staników. Dziewczyny skorzystały ze usług stylistek, fryzjerek i makijażystek. Miały też możliwość zakupienia kuponów prezentowych i obdarować swoich najbliższych usługą brafittingu.
Her moon and her sky and her oceans, 'cause I don't seem to understand them anymore.
Czy to znaczy, że będą następne babeczki?
Myślimy, że tak. Planujemy kolejną edycję. Jesteśmy bardzo zadowolone z tego pierwszego kroku i mamy nadzieję, że coraz więcej babeczek będzie nas odwiedzało.
Train's going faster than light.